Dzisiaj, proszę Państwa, pyszny i bogaty w smaku napój. Zakwas z buraków czerwonych. Rano mieszam szklankę wody ze szklanką zakwasu i wypijam na pusty żołądek, szczególnie teraz na wiosnę, żeby się wzmocnić. Bomba witaminowa. A delicious and rich drink, red beet leaven. In the morning I mix a glass of water with a glass of leaven and drink it on empty stomach, especially now in the spring to get stronger. My kilka dni temu skończyliśmy izolację z powodu COVID-19, więc trzeba się wzmocnić. Zakwas z buraków zawiera wiele minerałów, jest również bardzo dobrym probiotykiem. Wspiera rozwój dobrych bakterii jelitowych. We finished our isolation for COVID-19 a few days ago, so we need to get stronger. Beet leaven contains many vitamins and minerals. It is also a very good probiotic. Wspaniały zamiennik wina do obiadu. A great substitute of wine for dinner. Zwolennicy wina powiedzieliby, że wino lepsze, bo zabija pasożyty, ale taki soczek z buraczków wypity na pusty żołądek rano, zmieszany z wodą, jest niezawodny w walce z pasożytami. A supporter of alcoholic beverages would say that wine is better because the alcohol it contains kill parasite in our body, but beetroot too is very good to battle the parasite in our body. And a dill from my garden. Jeszcze koper z mojego ogródka. Wspaniały, ekologiczny. I wszystko zalewamy ciepłą wodą.
Na koniec jeszcze liście laurowe, bay leaves i ziele angielskie, allspice. Teraz wszystko zostawiamy w jakimś ciepłym miejscu w kuchni, u mnie w szafce nad piekarnikiem. Słoiczek zamknięty. Tak po kilku dniach, trzech, czterech, sok powinien być gotowy. Raz dziennie wszystko mieszamy. Now we leave it in a cupboard in a kitchen for a few days. We mix everything once a day. 24 godziny upłynęły. Zobaczmy, co się dzieje z naszym soczkiem. 24 hours have passed. Let's see what happens to our beet juice. Troszeczkę może tak leciutko się pieni, bardzo delikatnie. He foams a little, that's good. It means he has started to ferment, co oznacza, że proces fermentacji się zaczyna. Now we mix everything well with a wooden scalded spoon. Teraz możemy spróbować troszeczkę wszystko przemieszać, chociaż tego jest dużo i trudno się to robi. Drewnianą, wyparzoną łyżką. Zamykamy wieczko i czekamy kolejne 24 godziny na efekty. Zobaczymy, co się po kolejnej dobie stanie. We close and wait 24 hours again. Kolejne 24 godziny minęło. Zobaczmy, co się dzieje z naszym soczkiem. Piany coraz więcej. Soczek ładnie fermentuje. The next 24 hours have passed. The foam is more and more. The juice is fermenting. We mix everything. Wszystko mieszamy. Staramy się jak najgłębiej tam pomieszać tą pianę. I czekamy następne 24 godziny. And wait another 24 hours. Kolejna trzecia doba upłynęła. Zobaczmy, co się dzieje z soczkiem. Piękny kolor, ciemnoczerwony. The next third day has passed.
We have foams. Mamy pianę wystarczająco. Widać, że jeszcze proces fermentacji przebiega, czyli jeszcze nasz soczek dojrzewa. The foam is good. That means it ferments well. Teraz wszystko pomieszamy i możemy spróbować naszego zakwasu. Mix everything and try a little bit. Pyszny, taki słodko-kwaśny, ale jeszcze zostawmy go na następny dzień. Very delicious, but not sour enough. So let's leave it for the next day. Soczek dojrzewał 4 dni. Zobaczmy, jak smakuje. The leaven was fermenting 4 days. Let's see what its taste is today. Po kolorze ciemnoczerwonym widać, że będzie pyszny. Bardzo dobry, niezakwaśny. Widzimy piankę, to on jeszcze będzie fermentował, ale to zależy, kto co lubi. Po dłuższej fermentacji może być zakwaśny. Ja lubię taki czterodniowy. The juice is ready. Delicious. Bon appetit.